Ach, trzeba wymyślić jakiś nowy, nowy rap. W takiej wersji dla YouTube'a, więc. Te łapki w dół pogrążyły mnie w te niesmarości. Smutek mnie popełnił, że ta bitwa się nie skończy. Z tym Gold Mondralo jednym używa ciągle. Właśnie nie wiedziałem o tym, że był taki głupi. Nie wiedziałem, że nie może być źle. Musi być zawsze źle. My to wygramy już. Jesteśmy normalni. Jesteśmy krajem pozytywną Polską. O, bez wojnów i bez walk. Gold, ty jesteś niemądrym, nieuczciwym. Dajesz te łapki w dół, że jesteś nienormalny. Wszyscy wiemy o tym, że planujesz o tym. Właśnie, że jesteś takim. Czy wszyscy jesteśmy pozytywni, czy nie? Musimy się zebrać i niemądrego zniszczyć. Czy to nie jest to złe? Wcale mam to gdzieś. Mam wszystko wy? To wszystko, co o mnie mówią. Jestem normalnym, prestiż i pasji jestem. I zawsze będę takim, takim, takim. Nie, dobra, nie będę nic mówił. Przejdźmy do zbrodki. Gold, ty jesteś niemądrym i głupim. Normalnie, żebym wiedział, że te dislike'i, nie mogę tego dopuścić, żeby kanał nie tak skończył banem i dislike'ami jednymi. Wszystko, co mówiłem, to ma przejść do tego. Wszyscy macie odsłuchać. Ty też, Gold i Wolfie, wszyscy musimy wiedzieć, że jesteśmy krajem, który nie należy do wojny i niemądrych cech. Ty, Gold, ty głupi, niemądry, jesteś upokorzony i masz przerąbane. Czy nie rozumiesz, że jesteś takim, że nie wiem co, takim, że nie wiem co. Dziękuję za rap. Uwaga, to jest wersja bez przekleństw. To jutro wypuszczę z ograniczeniami wiekowymi. Zostawcie suba i łapkę w górę. Siema.